Cześć, Magda, Detox Klucz do Zdrowia. Dzięki, że jesteście, witajcie, cieszę się, że oglądacie. Dzisiaj wspaniały dzień, urodziny mojej mamy. Jedziemy, jadę, znaczy sama, zaraz jedziemy do mamy, ale jadę w tej chwili coś kupić. Obok mnie jest sklep, nazywa się Target. To jest taki sklep, który jest domem towarowym, prawda? I jest trochę lepszy od Walmartu. <laughs> Ale w każdym razie chcę kupić jej ładny ręcznik. Zobaczymy, czy coś ładnego będzie, wybierzemy. Dlatego, że wiem, pamiętam, że kiedyś coś wspomniała na temat ręczników, że musi sobie nowe ręczniki kupić, więc uważam, że to będzie dobry pomysł. Uważam, że praktyczne pomysły są najlepsze, jeżeli chodzi o prezenty, prawda? Albo coś takiego, żeby zaangażować tego człowieka, żeby na przykład jakiś instrument, żeby <laughs> grał na czymś, czy się nauczył, czy coś takiego. Mały instrument, prawda? Nie pianino czy coś, ale coś małego, żeby w ręku trzymać. Ale tutaj pamiętam, że mama mówiła na temat ręczników, więc jadę teraz kupić ręcznik. Jestem przed sklepem, jest bardzo gorąco dzisiaj, 11 godzina, 35 stopni w cieniu w tej chwili. Plus wilgoć oczywiście, no bo to jest Floryda. Widzicie tutaj Target, wchodzę do tego sklepu. Zaraz zobaczymy, mało czasu mam, także szybko. Nie tylko mało czasu, ale w ogóle nie chcę być długo w sklepie, dlatego że po co? Teraz Floryda jest epicentrum COVID-u. Także chcę szybko to załatwić. Idziemy prosto do ręczników. Wiem, gdzie to jest, więc szybko mi się uda to załatwić prawdopodobnie. Nie wiem, co on tu zakłada. Mam torbę, która jest torbą taką, żeby zapakować prezent, także nie muszę już tego kupować, także dobrze, bo tu mało ludzi jest w sklepie, widzicie. Na szczęście. I zobaczymy zaraz, jakie są ręczniki. Coś fajnego, miękkiego takiego chcę kupić ręcznik. No i oczywiście mam ekologiczny sernik. Pyszny, który jest zamrożony, także wezmę też ten sernik. Jak widzicie, tu jest dużo poduszek różnych, pościel i tu zaraz będą ręczniki, także oni mają tutaj dużo też ekologicznej bawełny, pościel i tak dalej. Mają dużo eko rzeczy. Tutaj są kuchenne rzeczy. No tak jak u was jakiś tam sklep, prawda? I teraz mają ręczniki różne. Nie wiem, jaki kolor mama chce.
Puste półki z tymi ręcznikami trochę, prawda? Zobaczymy, jakiś dobry gatunek tutaj wybierzemy sobie. Coś takiego sympatycznego bym chciała. 100% cotton i 7,99, jeżeli patrzycie na ceny, ale to jeszcze nie takie. Coś lepszego chcę, coś lepszego, coś może. Zaraz, sekunda. Ręcznik to trzeba dotknąć, prawda? Zawsze jak się kupuje. Zobaczymy tutaj, co jest. No, mój ulubiony kolor to jest fioletowawy. To jeszcze zobaczymy tutaj. 100% cotton, 100% bawełna, to dobrze. Jeszcze tutaj jest jedno miejsce. Nie widzę jakiegoś fajnego ręcznika, nie wiem. Jeszcze jest jedno miejsce, gdzie są ręczniki, o ile się nie mylę, dla dzieci i czasami są fajne kolory. Ja czasami do domu kupuję tutaj, bo są fajniejsze kolory, czy do łazienki, czy... Nie wiem, gdzie to jest, gdzie oni to mają. Zaraz zobaczymy. Wiecie, no za daleko poszłam. No w tej chwili już sama się gubię, widzicie, jak to jest. Jak człowiek nie chodzi do takiego sklepu <laughs> często, to ciężko. Myślałam, że wejdę i od razu mi się coś spodoba. A tutaj widać, że wybredna jestem. Chyba tutaj było, ale tu jest clearance, czyli clearance to znaczy przecena. Nic nie ma na tej przecenie. No tak. Nie wiem, czy oni to zlikwidowali dla tych dzieci, ten dział, ten aisle. Może ktoś będzie, to ja się zapytam. Ale O, tutaj to jest. I czasami takie rzeczy jak na przykład dywaniki czy coś, o, czy ręczniki są fajne dosyć. Ale widzę, że tutaj nic nie ma w tej chwili, tylko jeden ręcznik taki w paski. To nie. Zaraz, zaraz. Spa towel, może taki. Fajny jest. 100% bawełny. Może taki spa towel. Tu, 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 tu. Patrz jeszcze tutaj. Chyba ten spa wezmę. Wiecie? Chyba ten spa towel wezmę. Biały. Prawda? Chyba dobry będzie. Nie wiem, czy z takimi szarymi paskami, czy z niebieskimi paskami. On jest jakiś miły i ma dużo tych threads, ale tutaj jeszcze jest fajny ręcznik ten. Ja myślę, że ten ręcznik będzie dobry. Ok, ten weźmiemy. Biały, biały najlepszy jest dla mamy, uważam. Mam jeszcze coś fajniejszego. Paczka dwóch ręczników, które są w fajnym opakowaniu z taką wstążeczką i 100% bawełna oraz kolor jest też nietoksyczny, także fajnie. Kupię to. Mamo, wszystkiego najlepszego. A co ty, Kasiu, kocyk tutaj wzięłaś? No, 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 Kasiu, kocyk, no, no, no. Hi, hi, Kasiu. Wszystkiego najlepszego.
Dobrze, Marciu, dziękuję ci, że przyszłaś. Masz tak ładnie wyglądasz, dobrze wyglądasz.
Dziękuję ci bardzo.
No.
Chodź, napijemy się kawy i zjemy kawałek sernika.
<laughs> No, choć tam jest taki ładny bukiet, to przy bukiecie, to ty mi od razu robisz zdjęcia.
A, Kasiunia.
A ja wyglądam nie za bardzo.
O, jakie piękne kwiatki. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Trzeba myśleć, że się ma 83 lata, dlatego że to jest dosyć duża cyfra. 8 i 3 to już razem jest <laughs> 11.
<laughs>
No, ale muszę wam powiedzieć, że moja mama, wtedy ludzie żyli krócej, powiedziała, jak skończysz 80 lat, to już się licz z tym, że każdy dzień powinien być miły i szczęśliwy.
<laughs> I ciesz się z każdego dnia.
Tak, i trzeba się cieszyć z każdego dnia, nie robić sobie problemów żadnych, nie myśleć o polityce, bo polityka się ciągle zmienia i tak jest o wiele lepiej. No a ja w związku z tym, że Państwo mnie słuchacie, życzę wszystkim wszystkiego najlepszego.
Cześć. Cześć.